W ramach akcji Wakacje z Kulturą Rzeszowska Grupa IT odwiedziła 26 lipca Sędziszowski Dom Kultury. Dzieci, które wzięły udział w zajęciach z robotyki, miały okazję wykazać się kreatywnością, a przy tym pogłębić swoją wiedzę z zakresu technologii. Spotkanie okazało się zarówno ciekawą lekcją, jak i doskonałą zabawą. Dzieci zobaczyły kilka ciekawych stanowisk naukowych, a także miały możliwość wykazania się pomysłowością i logicznym myśleniem.
Przygotowaliśmy dla dzieciaków strefę Lego, strefę druku 3D i strefę VR. Dzieciaki dzisiaj mogą sobie zbudować robota, mogą robotem posterować. Oczywiście jak mają jakieś pytania, to mogą się pytać. My jesteśmy do ich dyspozycji. Na druku 3D opowiadamy, jak ten druk działa, co jest, jak to w ogóle powstaje. No i mamy też strefę VR, gdzie dzieci mogą pograć po prostu w fajne gierki w wirtualnej rzeczywistości.
Zajęcia rozbudziły w młodych mieszkańcach Sędziszowa Małopolskiego ciekawość i fascynację światem nowoczesnych technologii. Stanowisko z drukarką 3D pozwoliło zrozumieć i zobaczyć na własne oczy mechanizm działania tego urządzenia.
Mamy tutaj świetny przykład tego, czym właśnie jest drukarka 3D, skoro fizycznie tutaj stoi. Drukarka 3D jest maszyną, która w rzeczywistości nie wie, co robi. Dostaje koordynaty, po których ma się poruszać i materiał, który dostaje do swojej głowicy, jest roztapiany oraz układany odpowiednio w model bryły, który wcześniej jej przesłaliśmy, prawda? Kartą pamięci.
Oczywiście największym zainteresowaniem cieszyło się stanowisko z klockami Lego, gdzie można było zbudować własnego robota.
No więc jak widać, dzieciaki po prostu budują swoje własne roboty z tym, co mają, czyli mają kostkę, do której dokładają silniczki, no i wokół tych silniczków starają się zbudować swoje roboty, które będą jeździć. Niektórym już się to udało. Tam mamy już jednego gotowego robota, który potrafi jeździć. Tam też jest jeden, ale tak to widać, że jeszcze są częściowo w budowie.
Jak powstaje taki robot?
A więc tak, najpierw trzeba wpaść na jakiś pomysł, jak to zacząć. No ale pierwsze co, to jest wzięcie kostki do ręki, przepraszam, silniczka i wokół tego silniczka dobudowywanie kolejnych elementów, no i potem dołączenie już samej kostki jest nie największym problemem.
Robotyka zawiera w sobie kilka dziedzin naukowych, stale się rozwija i tak naprawdę jest przyszłością, dlatego warto, aby dzieci poznawały ten świat jak najwcześniej i pogłębiały wiedzę w tym zakresie.